Za nami pierwsza edycja Drużyny Ż. To był rok niesamowitej rywalizacji i wyrównanej walki, a zwycięzców nagradzaliśmy emocjonującymi wyjazdami i doładowaniami żetów. pięciuset aktywnych uczestników programu każdego dnia walczyło w sześciu kategoriach. Zdobyto niemal czterdzieści jeden milionów punktów. Odwiedziliście platformę ponad sto tysięcy razy, każdego dnia rozwiązując testy wiedzy, sprawdzając swoje aktualne wyniki i surfując po naszym e-sklepie. Wasze niesamowite wyniki nagrodziliśmy rekordową sumą blisko miliona żetów. Wydaliście je na spektakularną ilość prawie tysiąca trzystu nagród. Dział zamówień dokładał starań, by w katalogu nagród pojawiały się coraz nowsze i bardziej pożądane produkty. Mogliście wybierać aż z siedmiuset różnorodnych nagród w piętnastu kategoriach produktowych. Odpowiedzieliście poprawnie na blisko dziewięćdziesiąt procent z dwunastu tysięcy pytań w Akademii Wiedzy Drużyny Ż. Rok dwa tysiące osiemnasty to również dobrze Wam znane konkursy, dzięki którym mogliście zdobywać ekstra punkty. Zwycięzcy każdego z kwartałów przeżywali niesamowite emocje na eventach, które sami wybraliście. Pierwszy kwartał. Drugi kwartał. Trzeci kwartał. Czwarty kwartał. Nie zapomnijmy o wisience na torcie, wyjeździe rocznym, który dopiero przed Wami, na który pojadą najlepsi uczestnicy Drużyny Ż. Sami doskonale wiecie, jak cieszy Was ten wyjazd i bycie częścią Drużyny Ż. Zresztą zobaczcie sami.
Rób wszystko, aby inni nie mogli cię wyprzedzić.
Chęć zwyciężania, chęć być pierwszym w rynku, bycie, bycie liderem.
Tutaj nie ma pigułki na to. Motto jest tylko hasłem. Wszystko zależy od tego, jak podchodzimy do, do tego, co robimy na co dzień i czy chcemy to robić, czy nie chcemy tego robić.
Przede wszystkim bardzo mi się podobało to, że to taki rodzaj sportowej rywalizacji, który jest połączony z wynikami, których oczekuje od nas firma.
Wydaje mi się, że to jest najlepsze rozwiązanie na dzień dzisiejszy, jakie funkcjonowało u nas w firmie i miejmy nadzieję, że będzie funkcjonować dalej.
Drużyna Ż to świetny program motywacyjny łączący naszą codzienną pracę, nasze codzienne obowiązki z dobrą zabawą i ze zdrową rywalizacją.
Drużyna
Ż motywuje, podnosi poziom wiedzy,
angażuje,
dba o bezpieczeństwo,
rozszerza horyzont, zachęca do rywalizacji, bawi, podnosi wynik sprzedaży,
daje dodatkowe benefity,
integruje, nagradza najlepszych,
daje możliwość ekstra podróży.
Wszyscy ciężko walczyliście do końca, jednak rok dwa tysiące osiemnasty to już historia. Pora na nową, jeszcze lepszą i bardziej angażującą edycję Drużyny Ż. Co Was czeka? W dwa tysiące dziewiętnastym roku zbieracie punkty w pięciu parametrach, a wyniki przekładają się na dobrze już Wam znane rankingi kwartalny i roczny, podobnie jak w poprzednich edycjach. Drużyna Ż ma nowych zawodników. W dwa tysiące dziewiętnastym roku do Drużyny Ż dołączają nasi koledzy z firmy Merservice, z którymi pracujecie na co dzień w rynku. Mamy dla Was też coś ekstra. Pigułki wiedzy zostaną zastąpione ekscytującymi rozgrywkami, które w bardziej przystępny sposób pozwolą Wam utrwalać swoją wiedzę i zdobywać dodatkowe punkty. To nie koniec nowości. Wychodząc naprzeciw trendom ery cyfryzacji i digitalizacji, przygotowaliśmy dla Was aplikację mobilną Drużyny Ż na Wasze telefony wraz z interaktywnym modułem do wideokonferencji, którego użyjecie już w marcu. To nie koniec nowości. Zwycięzcy kwartału pierwszego będą mieli okazję odwiedzić Muzeum Heinekena w Amsterdamie. Na pozostałe aktywności kwartalne zagłosujecie na forum ekspertów sprzedaży. Pierwsze głosowanie już wkrótce. Co wybierzecie? Wyjazd do Chorwacji i Czarnogóry śladami kultowej już adaptacji sagi pióra R R Martina Pieśni Lodu i Ognia. Jedyna w swoim rodzaju okazja poznania Chorwacji od innej strony. Czy Oktoberfest? Punktem docelowym wyjazdu będzie Monachium, stolica Bawarii. Setki tysięcy tradycyjnych wurstów, słodyczy oraz tradycyjnych bawarskich suwenirów będzie dla Was na wyciągnięcie ręki. Czas na kolejny kwartał. Mecz Juventusu Turyn. W Turynie czeka na Was główny punkt wyjazdu, emocjonujący mecz Juventus Turyn. Aby wprowadzić Was w atmosferę, pobyt w Turynie zaczniemy jednak najpierw od zwiedzania J Muzeum, mieszczącego się na stadionie Juventusu. Nie zabraknie też spacerów uliczkami malowniczego Cadenabbia di Grand lub brzegiem jeziora Como do pobliskich miejscowości. Druga opcja. Promem do Szwecji, czyli Ży Challenge. Na pokładzie statku Vision przybędziemy do Szwecji. Ten statek to prawdziwy pływający hotel. Po przybyciu do Göteborga zapraszamy na pierwszą część Ży Experience. Ostatni kwartał to tradycyjnie zimowe atrakcje. Ryga Experience Ży Challenge. Rywalizujcie w zjeździe na prawdziwym torze bobslejowym przy zachowaniu maksimum bezpieczeństwa i rozkoszujcie się widokami w trakcie udziału w prawdziwych psich zaprzęgach. Mamy też coś dla miłośników polskich gór. Survival z Topr. Brygada Topr. Kto wie więcej o zagrożeniach i zasadach bezpieczeństwa w górach niż oni? Proponujemy uczestnikom udział w szkoleniu lawinowym z pracownikami Topr. To jeszcze nie wszystko. Podkręcamy atmosferę. A przed nami propozycje eventu rocznego. Dubaj z wizytą u szejka. To niezwykłe miejsce na mapie świata z oszałamiającą architekturą i zapierającym dech w piersiach przepychem. Wszystko tu wygląda jak z bajki. Jako alternatywę dla tej wyprawy proponujemy Islandię, krainę ognia i lodu. Nigdzie indziej nie obejrzymy w jednym miejscu kreacyjnego i niszczycielskiego działania natury. Tu wodospady i lodowce sąsiadują z gejzerami, wulkanami i termalnymi źródłami, a bezludne bazaltowe przestrzenie i pola lawy z soczyście zielonymi wzgórzami i atlantyckimi plażami. Marzenia się spełniają, więc walczcie do końca i wybierzcie, gdzie chcecie pojechać w roku dwa tysiące dziewiętnastym. Nagroda roczna jest w waszym zasięgu. W sezonie będziecie mieli szansę wziąć udział w wyjątkowym wydarzeniu, na którym najlepsze polskie piwo łączy się z występami najlepszych polskich artystów. Marka Żywiec zaprosi najlepszych z was na wyjątkowy koncertowy wyjazd do Gdyni w klimacie męskiego grania. Działajcie, walczcie, współpracujcie w imię drużyny Ży!